Wyszedłem sobie przez piękne okienko tutaj na taki stromy daszek, 45 stopni, to tak lekko. No ale widzę, że tutaj gospodarz z pomyślunkiem tu mieszka. Jak ja kocham to słowo, pomyślunek. O, pięknie przykręcone stopnie na jakieś śrubki, takie nieduże. Ale co mam zrobić? No trzeba wchodzić, komin sprawdzić. O, siupnąłem sobie tutaj na tą ławeczkę. O, pięknie. Pięknie to wygląda. I tu sobie zerknę do tego strażaczka. Ale strażaczek to się zablokował. Coś tutaj zachorował. Kurczę, to taki strażaczek jak się zablokuje i wiaterek przyjdzie z tej strony, to wtłoczy wszystko do środka i nie ma mowy o napaleniu w kominku. Zadymi się cała chałupa. Więc, kochani Państwo, robimy przeglądy kominiarskie, żeby nasze kominy, o, mogły oddychać pięknie i żeby było bezpiecznie. Bardzo dziękuję i serdecznie, serdecznie pozdrawiam. Czyli ten strażaczek jest przeziębiony, kochani Państwo, jest przeziębiony. Jakiś tu ma dziwny mechanizm z jakimś łożyskiem pewnie. Ale być może to łożysko się przygrzało i szlak je trafił. Więc takie przeziębione strażaczki usuwamy z kominów i zakładamy nowe. No chyba że się da naprawić.